Aaaa! Kurwa!
Nie pierdol.
O, nie, mam pasywkę, ale kurwa, muszę teraz ostrożnie. Ja pierdolę. Ale mi wdupili, akurat mi spadły staki. Kurwa, mam bossa i bez pasywki się z nim będę ciulał. Ale kurwa, jajca. O, kurwa. O. <laughs> Jak to się stało w ogóle? Jak mi serce napierdala. Uff. A się ręce trzęsą.